Cześć wam wszystkim, szanowni państwo, jestem po ciamaku, jestem tutaj na drodze. Słuchajcie, spotkałem gościa, który mnie zatrzymywał i, i odnosi się, że ja mam nosić kamizelki. No, ja mam nosić kamizelki? Czy to jest jakaś absurd? I słuchajcie, ten gość do mnie niestety zatrzymał, cof, cof, cofnął się i on pytał, dlaczego nie nosisz y, kamizelki, bo ja nie posiadam, a on będzie gość nastraszyć policję. To jest jakiś absurd. Kochani, weźcie się zastanówcie, czy was możecie po ulicach nosić y, ten kamizelki, przepraszam bardzo, albo y, obrazki? Są stosowane, ale ja nie noszę, bo... I słuchajcie, na mnie to boli, że gość mnie zatrzymał i nie będzie mówił, co mam robić. Słuchajcie, ja szczerze wam powiem. Policja ma swoją robotę, on nie będzie się mnie rządzić, ten facet musi mówić, co chce. Ja, słuchajcie, jestem osoby pełnoletniej, szanowni państwo. I słuchajcie, druga sprawa, coś mnie zabolało, że on będzie wyzywać policję. Ja niestety na chwilę obecną muszę to odmówić, ale ja będę chodził. Powiem wam, że aż mnie zatkało. I ten facet mówi, że on nie zauważył, bo słuchajcie, bo jak, jeż, jak on jedzie, to jak pen, jak gość jedzie, to jak pen, Pendolino. Szanowni państwo, powiem wam tak. Ja, słuchajcie, nie będę mieć z gorszego i złego, ale ja wkrótce założę kamizelki. Fajnie. I powiem wam szczerze, krok po kroku, że ja lubię chodzić po ciemaku, ale bez kamizelki. Ale ja wkrótce założę kamizelki. No i słuchajcie, powiem wam szczerze, że policja i ten koleś, nie będę tego brał. Ja, szanowni państwo, jęzora nie będę sadził, tylko ja mówię prawdę. Bezpieczeństwo zawsze jest ubezpieczone. Bezpieczny zawsze ubezpieczony. Tak się mówi. Powiem krótko, ja nie zamierzam, ale ja muszę założyć kamizelki. Bezpieczny zawsze jest ubezpieczony, a ktoś się stanie, to może spotkać tragedia. No niestety, tak jest. Zastanówcie się, szanowni państwo, wokół tam jest pięćdziesięciu albo stu wypadkach na całym Polsce, a w Warszawie coraz więcej, a u nas w Sejnach ustający brak i e, bez.